Czy twój pies chodzi na spacer w takim kagańcu? Jeśli tak, to pierwszą rzeczą, którą powinieneś zrobić, to jak najszybciej go ściągnąć. O Jezu, o Jezu, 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 Jezu. A drugą rzeczą najważniejszą, wywalić go do kosza. To nie jest kaganiec na spacery. Jeżeli ktoś wam powiedział, że jest inaczej, to jest nieedukowany i nie ma pojęcia w ogóle o psach. Nie i koniec.
To jest kaganiec weterynaryjny, czyli zakłada się go dosłownie na moment, po to, żeby pies nie mógł, nie mógł ugryźć, tak, jeśli jest jakiś trudny zabieg. Ale to nie jest kaganiec po to, żeby z psem spacerować, bo jak wiemy, pies wychładza się poprzez otwarcie kufy, poprzez ziajanie. Tak jak teraz jest ciepło, widzicie, jak Ricia ma pełną e, kufę otwartą i w ten sposób wentyluje się i chłodzi. Jeśli założymy taki kaganiec do komunikacji miejskiej czy na długi spacer w tak ciepłą pogodę jak teraz, to po prostu doprowadzimy do przegrzania psa i nawet do jego śmierci.